Strzegę zupy z kurczaka mego pana, nie dotykaj zupy mego pana, sprawdzę, czy wszystko w porządku, tak ok. Terapeuta, musisz wpuścić ludzi, ja, nie jest zamknięte. Nie możesz po prostu wymazać ludzi ze swojego życia, ja. Kiedy słuchasz czyjejś historii i nie potrafisz się z nią utożsamić, bo nie jesteś głupi. Ja w każdej sytuacji społecznej. Gdy masz włączony caps lock i przytrzymujesz shift na pierwszej literze. Mój samochód, gdy życie w końcu zacznie się układać. Nikt, ja, kiedy nie mogę postawić na swoim. Ja zapominający, że istnieje podczas jazdy. Kiedy ludzie mówią ci, żebyś pozbył się negatywnych ludzi ze swojego życia, ale to ty jesteś tymi negatywnymi ludźmi w swoim życiu. Mechanik, niestety, będziemy musieli odbudować silnik. Ja muszę częściej wychodzić, ja też, za każdym razem, gdy mam wolną chwilę. Wyprowadzają mnie z chińskiego bufetu, w którym można jadać do woli. Kiedy robisz już sto jeden rzeczy w pracy i nagle słyszysz, że ktoś woła twoje imię, czego chcesz. Bro już żyje w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Szef, jeśli chcesz odejść, będę potrzebował co najmniej dwutygodniowego okresu wypowiedzenia, ja, zauważysz, kiedy mnie nie będzie. Mój kot, gdy pytam go, kim on do cholery jest. Ja po przewróceniu tortilli gołymi rękami. Zmieniam pas ruchu na pas łączący się z pasem, z którego właśnie zmieniłem pas ruchu. Challenge napisz w komentarzu, czy już po obiadku, a teraz kopśnij lajka byczku. Ja wyłączam duży wentylator, bo jest za głośny, wszyscy pozostali w helikopterze. Czekolada Dove smakuje o wiele lepiej niż ich mydło. Kiedy taniej jest kupić przyczepę niż zapłacić za drewno. Moje skarpetki są sztywne i nie wiem dlaczego. Ja podczas wymiany oleju, mechanik, zauważyliśmy również, że ja.
Jakiś dzieciak podszedł do mnie i powiedział, wyglądasz jak mój wujek. Wiesz, że wiele osób cię nie lubi, prawda? Ja? Kiedy ktoś używa skrótu i muszę go sprawdzić. Kiedy dziecko mówi ci, że nie może się doczekać, aż dorośnie, to jest o wiele gorsze. Pamiętajcie dzieci, pusta historia przeglądarki mówi więcej niż pełna. Moja żona powiedziała, kupmy sobie psa, będzie strzegł domu, tymczasem oto co robi pies. Kiedy śpisz ze swoim mężczyzną, a on odwraca się i cię przytula przez sen. Pierwszy facet, który odkrył mleko, próbuje wyjaśnić, co robi. Jestem dzieckiem lat dziewięćdziesiątych, nie, jesteś trzydziestoletnim mężczyzną, nie mów tego. Kiedy myślisz, że dużo dla kogoś znaczysz. Dziękuję za zmianę mojego życia, właśnie zwymiotowałem na twoje łóżko. Mam tu na dole śliczne koty, ja. Kiedy ciągle śpiewasz piosenki miłosne, mama. Mówcie do mnie Watchmen, bo obserwuję ją z innym mężczyzną. Kiedy oboje się kłócicie, a ona nagle znika, nie dając tego jasno do zrozumienia. Oglądam to w Puszczy Białowieskiej, od szesnastej i teraz sobie znowu oglądam. Tęsknię za dawnymi czasami, kiedy weekendy były zabawą. Teraz wszystko kręci się wokół sprzątania i smutnych godzin. Powiedziała, że uwielbia słoneczniki. Jak to jest być zbyt miłym dla innych? Opowiadam historię, ale pomijam te momenty, w których byłem toksyczny. Nigdy nie publikuj swoich osiągnięć, publikuj głupie rzeczy i żarty, żeby pomyśleli, że nie masz przyszłości. Ludzie nienawidzą postępu, serio. Kiedy uśmiecham się do jej wiadomości, uświadamiam sobie, że teraz ma ona moc kontrolowania mojego nastroju. Czy mój kot jest czarownicą? Proszę o potwierdzenie. Ja w swoim pokoju wymyślam fałszywe scenariusze i ranię własne uczucia.
Zwykły ja, niespokojny, zestresowany i zmęczony, ja z kawą, niespokojna, zestresowana i szybka. Chcesz kupić krakersa Graham? Gram czego? Znaczenie konta selfie. Kiedy zamierzasz iść spać i ktoś postanawia włączyć czat grupowy. Domowe, do prawa jazdy, na Insta. Kiedy próbujesz opowiedzieć historię, ale ciągle ktoś ci przerywa. Szczerze mówiąc, mogłam po prostu zostać sama w domu w ten weekend. Dramatyczna walka dwóch okrętów podwodnych. Jak znalazłeś ich profil, znałeś tylko ich imię, ja. Całuję mojego kota po tym, jak zjadł dwa karaluchy i szczura. Dlaczego nie odbierasz moich telefonów? Trudno to wyjaśnić. Kiedy masz ponad trzydzieści lat i nie rozumiesz współczesnego slangu, Google C E O oznacza brak czapki. Ja muszę trochę schudnąć, ja również. Opowiedz mi więc coś więcej o sobie, ja, próbująca sobie przypomnieć, kim jestem. Wyszukuję w Google numer telefonu zamiast odebrać. Ja próbująca zmienić swoje życie. Odblokuj mnie i bądźmy toksyczni jeszcze raz. Maria Carey jutro. Kiedy twój kot potajemnie idzie do pracy. Kiedy musisz udawać zaskoczenie, słysząc plotki, które już znasz. To jest Betty i ona nienawidzi każdego z was. Kiedy mówię hehe w tekście, mam taki wyraz twarzy. Kiedy ktoś kłamie ci prosto w twarz, ale ty już znasz prawdę. Kiedy dorosnę, będę niesamowitą i fajną osobą, ja w wieku trzydziestu lat. Dorosłość to ekscytacja na samą myśl o powrocie do domu i pójściu spać. Co lubisz najbardziej robić? Ja? Nie mówię, że tego potrzebuję, ale czułbym się lepiej, gdybym to miał.
Jak zdobyłem kota, on teraz. Ja po usłyszeniu bolesnych słów i próbie powstrzymania się od płaczu. Ja patrząca na swoje konto bankowe po szaleństwie nagrody dla siebie. Ja na telefonie ignoruję wszystkich, którzy do mnie piszą. Ja w drodze, żeby wkurzyć jedyną osobę, która mnie wspiera. Dawaj następny filmik, byczku.